Hejka kochani, więc w dzisiejszym odcinku sobie... Sorry, zamknęłam drzwi i mogę mieć pierdzący <laughs> mikrofon. To wszystko przez moją kołdrę, bo jest trzydzieści coś stopni, ale mi jest w domu zimno. Nie wnikajmy, więc sobie mm, w dzisiejszym odcinku jest Movie Star Planet i będziemy robić looki, ale nie takie normalne, ponieważ będę brała takie rzeczy, z które totalnie mi nie pasują, tak na maksa, i będę próbowała z nimi zrobić jakiegoś ładnego looka. Widziałam dużo takich challenge na YouTube, więc postanowiłam to zrobić. Tylko zazwyczaj te challenge były w gacha, a ja zrobię to w Movie Star Planet, więc um, hmm. nie wiem, nie wiem co wybrać. Myślałam o tych plamach, co nie? Może zróbmy jakby jakąś ładny, z tymi plamkami, jakiś ładny, ładną O C. Czemu mi się tam... Ładną Movie Star, ładnego looka z tymi własnymi plam, właśnie plamkami. Um, hmm. Coś myślę, że to będzie dość trudne. Może brązowe jakieś włosy. Um, hmm. Może wezmę te. E, sobie dodatki na koniec weźmiemy. Wezmę sobie tą, ten top jakby. Um, hmm, spodnie. Ale powiedziałam spodnie i wzięłam spódnicę. Hmm, może sobie... Nie, nie, za ciemne, za ciemne. Aha. Kabaretki oczywiście nie będziemy, bo nie ma prawdziwego looka bez tatuaży i kabaretek. Ym, proszę cię. Mm-hmm. Mam dużo takich ładnych rzeczy, ale są takie bardziej zimowe, letnie, a nie letnie. Ym, myślałam nad tymi nowymi krótkimi spodenkami. <laughs> Ale one są takie kremowe. Czemu są kremowe? Czemu? Chciałabym w ogóle jakieś e, mieć nowe spodnie. Nie wiem, czy bym nie kupiła nowych spodni, więc... E... Ojeju, może spódnicę w ogóle. Albo zmienię tą koszulkę, bo przez tą koszulkę jest wszystko źle, a koszulek mam dużo. E, nie, musi być bardziej... Nie wiem. O taką bluzę najlepiej, proszę. I już jest piękny look z tymi plamkami. Dobra, nie będę taka... Może to? Ty, może to, bo pasuje. Albo to. Albo to. Ty, albo to. Albo jeszcze mm, tutaj mamy taką nową. Albo nie, wiesz co, chyba, chyba ta pasuje, tylko teraz bym spodnie do niej zmieniła.
Yy, może te, okej, te. Jakoś to już wygląda. Weźmiemy sobie naszą jedną skarpetkę, bo drugiej nie mamy. <laughs> Dobra, weźmiemy to, yy, bo czemu, why, why not? Yy, nie chciałam tego, kliknęłam to niechcący. Yy, może to weźmiemy, proszę. Yy, albo ten naszyjnik w sumie tu nam nie pasuje. Um, hmm. Te okularki po prostu pasują. <gasps> O nie, zamiast tych plam wzięłam to. Muszą być plamy, bo to jest look z tymi plamkami, um, które mi nie pasują, bo mam jakby inną skórę, a te plamki dostałam z takiego konta, do z którego, z mojego drugiego konta, które dostałam. Rozdali konto i wzięłam. Może pamiętacie z odcinka eksperymentu, spo- z eksperymentu społecznego, czy ktoś da prezent nubowi. Mm-hmm. Więc sobie tutaj wchodzimy pięknie. A nie, nie to. Ua, pogubiłam się, dobra. Mm, I pięknie normalnie jest. Teraz która to była nazwa looku? Która? O nie, bo miałam, nie miałam zasięgu i mi hasztagi dali. sto ósmy, sto dziewiąty, sto dziesiąty, sto jedenasty, sto dwunasty, sto trzynasty. Okej, sto trzynasty. sto trzynasty look. Hmm. Na odcinku był setny look, więc ten. Więc chyba to jest um, na tyle z tego odcinka, więc życzę Wam miłego dzionka i zapraszam na moje inne odcineczki. Ym, I jeśli zostałeś jeszcze, to jeśli to możesz mi kupić listy z, coś z listy życzeń z góry dziękuję i oczywiście nie zmuszam. Y, za jedną rzecz z listy życzeń. Um, jeśli kupisz mi jedną list, rzecz z listy życzeń, to będzie dwie, dwa odcinki, jakie chcesz. Tak, choćbyś to kupił Living the Sweet Life, um, to ta, ta jedna z chyba najtańsza rzecz stąd, um, to dwa odcinki, jakie chcesz, tak. Nawet face reveal, więc pa!